Na pierwszy rzut oka wydaje się to dziwne. Kiedy ludzie zadawali Jezusowi pytania o życie, o cierpienie, o sens istnienia, o śmierć, o prawdę, on prawie nigdy nie odpowiadał wprost. Nie mówił, to jest tak, albo zrób dokładnie to. Zamiast tego opowiadał historię o ziarnie, o rybaku, o pasterzu, o winorośli, o świetle i ciemności, o perle ukrytej w polu. I przez dwa tysiące lat ludzie czytali te słowa, słuchali ich, cytowali, a jednak czuli, że coś im umyka. Jakby odpowiedź była tuż obok, ale nie dawała się złapać. I właśnie to napięcie nie jest przypadkowe. To jest klucz. Jezus nie unikał jasnych odpowiedzi dlatego, że ich nie znał. On unikał ich, bo wiedział, że jasna odpowiedź usypia umysł, a symbol go budzi. Od samego początku jego nauczanie było zaprojektowane inaczej niż wszystko, co znano wcześniej. Prawo Mojżesza było konkretne, filozofia grecka była logiczna, Rzym był bezpośredni i brutalnie prosty. A Jezus mówił językiem, który omijał strażników świadomości, bo kiedy człowiek słyszy bezpośrednie polecenie, jego umysł natychmiast reaguje, zgoda albo sprzeciw, wiara albo odrzucenie. Ale kiedy słyszysz symbol, umysł nie wie, co zrobić. Nie może go zaatakować, nie może go zamknąć. Symbol zaczyna pracować w ciszy. Zostaje w tobie, wraca nocą, łączy się z twoimi doświadczeniami. I dopiero wtedy zaczyna się prawdziwe nauczanie. Jezus wiedział coś, czego większość ludzi do dziś nie rozumie. Najgłębsza prawda nie może być przekazana wprost, bo prawda nie jest informacją. Jest stanem świadomości. A stan świadomości nie zmienia się przez argument. Zmienia się przez doświadczenie wewnętrzne. Dlatego jego przypowieści działały jak nasiona. Nie dawały odpowiedzi. One prowokowały proces. I tylko ten, kto był gotowy, pozwalał temu procesowi w sobie dojrzeć. Zauważ, że niemal każdy symbol, którego używał, był prosty. Chleb, woda, światło, drzewo, droga. Ale pod tą prostotą kryła się struktura, która omijała system kontroli. Bo system zawsze boi się rzeczy prostych, które nie dają się łatwo sklasyfikować. Symbol nie mówi systemowi, co myśleć. Symbol zaprasza jednostkę, by sama zaczęła widzieć. I właśnie dlatego Jezus nigdy nie tłumaczył wszystkiego do końca. Kiedy uczniowie pytali, dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? Odpowiedź była chłodna i precyzyjna. Bo patrzą, a nie widzą, słuchają, a nie słyszą. To nie było potępienie, to była diagnoza. Symbol działa tylko na tych, którzy są gotowi wyjść poza dosłowność. Dla reszty pozostaje tylko ładną historią. I to była forma ochrony.
Ochrony wiedzy. Ochrony przekazu. Ochrony przed tymi, którzy chcieliby go użyć jako narzędzia kontroli. Bo Jezus wiedział, że wszystko, co zostanie powiedziane wprost, zostanie przejęte, zapisane, zinstytucjonalizowane i użyte przeciwko ludziom. Symbolu nie da się tak łatwo przejąć. On zawsze wymyka się władzy. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Dlaczego przez wieki Kościół tłumaczył przypowieści za ludzi? Dlaczego podawał oficjalne interpretacje? Bo symbol jest niebezpieczny. Symbol daje wolność. A wolny umysł jest największym zagrożeniem dla każdej struktury opartej na strachu i posłuszeństwie. Jezus nie chciał uczniów, którzy tylko powtarzają. On chciał ludzi, którzy widzą. A widzenie nie rodzi się z odpowiedzi. Rodzi się z ciszy pomiędzy słowami. Dlatego jego nauczanie było jak mapa, ale bez legendy. Każdy musiał ją odczytać sam. Dla jednych był tylko cieślą opowiadającym dziwne historie. Dla innych był prorokiem. Dla nielicznych był lustrem, w którym zobaczyli siebie. I to właśnie ci nieliczni rozumieli, że symbole Jezusa nie dotyczyły świata zewnętrznego. One dotyczyły wnętrza. Królestwo nie było miejscem, było stanem. Światło nie było zjawiskiem fizycznym, było świadomością. Śmierć nie była końcem, była przejściem. I teraz pojawia się pytanie, które zmienia wszystko. Jeśli Jezus naprawdę chciał, żeby wszyscy zrozumieli Jego naukę w ten sam sposób, dlaczego nie mówił jasno? Odpowiedź jest niewygodna, bo nie wszyscy byli gotowi. I nie wszyscy są gotowi do dziś. Symbol jest testem, nie inteligencji, gotowości. Ci, którzy chcą tylko prostych odpowiedzi, zatrzymują się na powierzchni. Ci, którzy czują, że coś tu jest, zaczynają schodzić głębiej. Jeśli czujesz, że te słowa w jakiś sposób cię niepokoją, jeśli masz wrażenie, że słuchałeś przypowieści Jezusa przez lata, ale dopiero teraz zaczynasz rozumieć, że one nie były opowieściami dla tłumu, to nie jest przypadek. To znaczy, że jesteś w innym miejscu niż wcześniej. I właśnie o to chodziło od samego początku. Symbol czeka. Nie starzeje się. Nie traci mocy. Aktywuje się dokładnie wtedy, kiedy jesteś gotowy go zobaczyć. Zanim pójdziemy dalej, napisz w komentarzu jedno słowo. Widzę. To nie jest zwykły komentarz, to jest sygnał. A jeśli czujesz, że ten temat otwiera w tobie coś, czego wcześniej nie umiałeś nazwać, zostaw like i zasubskrybuj ten kanał. To, co przed nami, zaczyna wchodzić znacznie głębiej. I w kolejnym bloku zobaczysz, dlaczego symbole Jezusa nie tylko ukrywały prawdę, ale jednocześnie chroniły tych, którzy ją nosili. Kiedy zaczynasz patrzeć na nauczanie Jezusa przez pryzmat symbolu, a nie dosłowności, pojawia się coś, czego wcześniej nie dało się zobaczyć. Jego słowa zaczynają się poruszać, zaczynają reagować na ciebie, jakby były żywe. I właśnie dlatego tak wielu ludzi przez wieki czuło niepokój, czytając Ewangelię w ciszy.
Bo symbole nie są neutralne. One nie tylko opisują rzeczywistość. One ją aktywują. Jezus nie mówił w symbolach, bo chciał być tajemniczy. On mówił w symbolach, bo wiedział, że tylko w ten sposób można ominąć najpotężniejszą barierę ze wszystkich. Umysł zaprogramowany do posłuszeństwa. Bezpośrednia odpowiedź zamyka drogę. Symbol ją otwiera. Kiedy ktoś mówi ci dokładnie, w co masz wierzyć, twój umysł przyjmuje to albo odrzuca. Ale kiedy ktoś daje ci obraz, przypowieść, niedopowiedzenie, wtedy zaczyna się dialog wewnętrzny. A dialog wewnętrzny jest miejscem, gdzie rodzi się przebudzenie. Jezus wiedział, że prawdziwa zmiana nie wydarza się na zewnątrz. Ona wydarza się w ciszy, tam, gdzie nikt nie ma władzy poza tobą samym. Zauważ, że symbole, których używał, nigdy nie były przypadkowe. Każdy z nich miał wiele warstw. Ziarno było jednocześnie ideą, świadomością, potencjałem i pamięcią. Droga była wyborem, ale też procesem. Światło było prawdą, ale też zdolnością widzenia. Woda była życiem, ale też oczyszczeniem i przejściem. I co najważniejsze, każdy symbol był uniwersalny. Nie należał do jednej kultury, jednej religii, jednego czasu. Symbol działał w każdym umyśle, który był gotowy go przyjąć. To czyniło nauczanie Jezusa niebezpiecznym dla systemów opartych na kontroli, bo system potrzebuje jasnych definicji, potrzebuje granic, potrzebuje dogmatów. Symbol niszczy dogmat, bo nigdy nie daje się zamknąć w jednej interpretacji. I właśnie dlatego, im bardziej instytucje religijne próbowały wyjaśniać Jezusa, tym bardziej oddalały się od tego, co naprawdę przekazywał. Bo wyjaśnienie jest końcem drogi. Symbol jest jej początkiem. Jezus wielokrotnie dawał do zrozumienia, że jego nauka nie jest dla wszystkich w tym samym momencie. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. To zdanie brzmi niewinnie, ale w rzeczywistości jest ostrzeżeniem. Bo słuchanie, o którym mówił, nie ma nic wspólnego z dźwiękiem. To zdolność do rozpoznania prawdy bez potrzeby, by ktoś ją potwierdził. Symbol testuje właśnie to. Nie twoją wiedzę. Twoją gotowość, by puścić to, co znane. Dlatego tak wiele przypowieści kończy się bez wyraźnego morału. Jezus nie domykał historii, zostawiał ją otwartą, jak drzwi. I tylko ten, kto miał odwagę przez nie przejść, odkrywał, że odpowiedź nigdy nie była na zewnątrz. Ona zawsze była w nim. Symbol nie daje nowej informacji. On aktywuje starą pamięć. Coś, co było w tobie od dawna, ale zostało przykryte hałasem świata.
I tu dochodzimy do najbardziej niewygodnej prawdy. Gdyby Jezus mówił wprost, jego nauczanie nie przetrwałoby. Zostałoby zniszczone, wypaczone albo użyte jako narzędzie władzy jeszcze szybciej, niż to się ostatecznie stało. Symbol był jedyną formą przekazu, która mogła przetrwać wieki, prześladowania, tłumaczenia i manipulacje. Bo nawet jeśli zmienisz słowa, symbol wciąż działa. Nawet jeśli go zakryjesz, on wciąż rezonuje. Nawet jeśli go wyśmiejesz, on czeka. Pomyśl o tym przez chwilę. Ile razy w życiu słyszałeś jakąś przypowieść Jezusa i nic w tobie nie poruszyło? A potem, po latach, to samo zdanie nagle uderzyło z siłą, jakiej się nie spodziewałeś. To nie tekst się zmienił. To ty się zmieniłeś. Symbol aktywuje się tylko wtedy, gdy struktura wewnętrzna jest gotowa go przyjąć. I to jest powód, dla którego Jezus nigdy nie spieszył się z wyjaśnieniami. On wiedział, że czas zrobi swoją pracę. Symbol to język tych, którzy nie chcą mieć wyznawców. To język tych, którzy chcą obudzić suwerenne jednostki. Jezus nie budował religii. On uruchamiał proces. Proces, który miał się wydarzać w każdym człowieku indywidualnie, w innym momencie, w innym tempie. I dlatego jego nauczanie do dziś jest niewygodne. Bo nie da się go w pełni kontrolować. Zawsze wymyka się interpretacji. Zawsze wraca do pytania, co ty z tym zrobisz? Jeśli dotarłeś do tego momentu i czujesz, że coś zaczyna się układać, że te symbole przestają być tylko historiami, a zaczynają dotyczyć ciebie bezpośrednio, to znaczy, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Nie wszyscy dochodzą tak daleko. I to też nie jest przypadek. W kolejnym bloku dotkniemy tego, czego przez wieki unikano najbardziej. Dlaczego symbole Jezusa nie tylko budziły, ale też dzieliły? Dlaczego jednych prowadziły do wolności, a innych do strachu? I dlaczego do dziś są one filtrem, przez który przechodzą tylko nieliczni? I tutaj dochodzimy do punktu, w którym symbole Jezusa przestają być bezpieczne. Bo symbol nie tylko odsłania, symbol selekcjonuje, oddziela, filtruje. I właśnie dlatego jego nauczanie zawsze wywoływało tak skrajne reakcje. Jedni odchodzili poruszeni i przemienieni, inni odchodzili wściekli, zagubieni albo przerażeni. Bo symbol zmusza do konfrontacji z samym sobą, a nie każdy chce zobaczyć, kim naprawdę jest. Jezus doskonale wiedział, że prawda nie jest demokratyczna. Nie dlatego, że jest elitarna, ale dlatego, że wymaga odpowiedzialności. Symbol nie daje się zrzucić na autorytet. Nie możesz powiedzieć, tak mi kazano wierzyć. Jeśli symbol do ciebie przemówił, to dlatego, że coś w tobie było gotowe. A jeśli nie, nie da się tego udawać. I właśnie dlatego symbole były jednocześnie zaproszeniem i barierą. Dla jednych drzwiami, dla innych ścianą.
Zauważ, że największy konflikt wokół Jezusa nigdy nie dotyczył cudów, dotyczył znaczeń. Tego, co Jego słowa robiły z ludźmi od środka. Bo system zawsze może poradzić sobie z cudami. Może je zdyskredytować, wyśmiać albo zakazać. Ale nie potrafi kontrolować tego, co dzieje się w ciszy ludzkiej świadomości. Symbol działa dokładnie tam, gdzie władza nie sięga. I dlatego był tak groźny. Kiedy Jezus mówił o królestwie, nie wskazywał na mapę. Kiedy mówił o Ojcu, nie opisywał istoty. Kiedy mówił o zbawieniu, nie dawał procedury. To wszystko było celowe. Bo gdyby podał definicję, stałyby się one dogmatem. A dogmat zabija doświadczenie. Symbol zostawia przestrzeń. A w tej przestrzeni człowiek albo się budzi, albo ucieka. I to jest moment, w którym musisz zadać sobie pytanie, którego większość ludzi unika przez całe życie. Dlaczego jedni słuchają tych samych słów i czują ulgę, a inni czują zagrożenie? Dlaczego dla jednych przypowieści Jezusa są źródłem wolności, a dla innych powodem do gniewu? Odpowiedź jest prosta i niewygodna, bo symbol obnaża, pokazuje, gdzie naprawdę jesteś. Bez masek, bez wyjaśnień, bez wymówek. Jezus nie chciał, żebyś w Niego wierzył w sposób bierny. On chciał, żebyś zobaczył. A widzenie zmienia wszystko. Bo kiedy zaczynasz widzieć, przestajesz potrzebować pośredników. Przestajesz potrzebować, by ktoś mówił ci, co jest prawdą. Symbol spełnił swoje zadanie. Obudził w tobie zdolność rozpoznania. I właśnie tego najbardziej obawiano się przez wieki. Dlatego symbole były reinterpretowane, upraszczane, zamykane w komentarzach i przypisach. Dlatego mówiono ludziom, co naprawdę znaczą przypowieści. Bo prawdziwe znaczenie symbolu nie mieści się w słowach. Ono wydarza się w tobie. I to wydarzenie jest nieodwracalne. Kiedy raz zobaczysz, nie da się już wrócić do snu. I właśnie dlatego Jezus nigdy nie cofał swoich symboli, nawet gdy wiedział, że zaprowadzą go na krzyż. Bo symbol jest wolnością, a wolność zawsze ma swoją cenę. Jeśli teraz czujesz, że rozumiesz więcej niż wcześniej, jeśli masz wrażenie, że te słowa nie tylko do ciebie mówią, ale coś w tobie porządkują, to znaczy, że symbol zadziałał. Nie dlatego, że ktoś ci coś wytłumaczył, ale dlatego, że sam połączyłeś punkty. I to jest dokładnie to, co Jezus chciał osiągnąć. Nie uczniów, świadomych ludzi. Zanim zamkniesz ten materiał, zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o wszystkich przypowieściach, które kiedyś wydawały ci się niezrozumiałe albo banalne. Teraz wróć do nich innymi oczami. Zobacz, co się zmieniło. Bo symbol nigdy się nie zmienia. Zmienia się ten, kto na niego patrzy. Jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu jedno zdanie. Rozumiem, dlaczego symbole.
To nie jest zwykły komentarz. To deklaracja gotowości. Zostaw like, jeśli czujesz, że ten materiał poruszył coś głębiej niż zwykłe treści. I zasubskrybuj ten kanał, bo kolejne materiały będą jeszcze bardziej wymagające. Nie dla wszystkich. Ale jeśli jesteś tutaj, to prawdopodobnie wiesz już, że nigdy nie chodziło o wszystkich. Jezus nie używał symboli, bo brakowało mu odpowiedzi. Używał ich, bo wiedział, że prawda nie chce być tylko zrozumiana. Ona chce być rozpoznana. A kiedy zostaje rozpoznana, nie da się jej już zapomnieć.